Hej!
Cześć!
Cześć. <laughs> Dobra, witajcie w kolejnym odcinku, takim informacyjnym, bardziej vlogowym na tym kanale. Chciałbym was zaprosić do e, obejrzy- oglądnięcia ostatnich filmów, bo według mnie były warte obejrzenia. I pamiętajcie o tym, te, ja to dzisiaj to mówię jeszcze, jeszcze raz, powiem to może jeszcze w następnym odcinku, ale nie będę was tym przynudzał. Zostawiajcie lajki, bo kiedy zostawiacie pod filmem dużo wyświetleń, to to jest dla mnie dobra rada, żebym nagrał coś takiego bardziej. Ale ja jeszcze lepiej chcę to poznawać po, e, po tym, czy zostawiliście lajka, no bo zostawiliście lajka, jeśli wam się właśnie nie podoba. Nawet jak się będę cieszył, jak mi zostawicie łapkę w dół, w dół, to będę wiedział, żeby, żeby dać coś innego, nie?
Kurde,
I nie mów jego imienia, no bo będzie potem miał wrażenie, że to robię.
Kuba kurde.
No i tej. No i... No i ten. No i jak już, jak już mówiłem, ja, mi się lepiej poznaje, czy dajecie łapkę w górę, czy w górę, czy się wam film podoba, czy nie. Będę go poprawiał. Poza tym nagrałem ten film, gdzie na, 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 jak go szukacie, to widać taki like. To jest złożone z muszelek, nie musiałem, musiałem jechać aż nad morze, osiem godzin drogi stąd.
Cukierki.
E, zbierać muszelki, muszelki przy zimnym Bałtyku naszym, a by ułożyć sobie taki przycisk like, a wy możecie mi to dać jednym kliknięciem, więc no widzicie, ile to was mniej wysiłku kosztuje, a ten, a razem pomożecie mi tworzyć kanał dobry, bo będę wiedział, czy film się wam podoba, czy robić coś takiego więcej, czy nie. Dobra, to teraz nagrajmy coś trochę stary.
Cześć, mam na imię Dawid, kolega Franka.
Dokładnie, witaj, dokładnie. Tutaj witamy Dawid Dyrcz, witamy nowego kolegę na naszym kanale, Dawida Dyrcza, Eluwina.
Dawid Dyrcz! Elo. <laughs>
Nie, lub, nie lubię tej piosenki, nienawidzę jej, nie cierpię.
Ja też nie. Moja siostra to codziennie no, ten.
W ogóle jeden, jeden moment, nie?
No. Ej, ty to nagrywasz.
No wiem, że to nagrywam. No i to, no, no, uśmiechnij się ładnie. Uśmiechamy się ładnie i się żegnamy, no.
<laughs> Pa, pa.
To zaraz jesteśmy pod naszym blokiem. Nie mieszkam tutaj, mam tutaj babcię tylko. Całe szczęście wy nie wiecie, gdzie to jest. Dobra. No to powodzenia w poszukiwaniach mojego miejsca zamieszkania. A teraz mam nadzieję, że e, będziecie przestrzegali mojego nowego kodeksu, który założyłem.
A ty, Franek, kiedy?
To właśnie kodeks e, lajkaczy. No, no to, no to pa. Pożegna się ładnie.
Pa!